Siemanko, tu Vilgo98, a to jest pierwszy filmik na tym kanale, bo to start kanału, jak pewnie widzicie. Więc to jest mój pierwszy kanał na YouTube o nazwie Vilgo98, na którym będą się pojawiały tylko gry, na razie. Gry, w które na początku będę nagrywał, to Minecraft na serwerach i na survivalu, Combat Arms EU, w którego będę grał ze znajomymi, World of Tanks będą powtórki moje lub moich znajomych z moim komentarzem i War Thunder. War Thundera będę grał ze znajomymi lub z widzami, jak kto będzie chciał. No, więc to było krótko i na temat. To jest początek mojego kanału. A, bym zapomniał, mam jeszcze jedną grę do zaoferowania, której nie chcę na początku nagrywać, bo mogłaby wydawać się wam nudna. O nazwie Neverwinter. Gra jest dosyć żmudna, więc nie chcę jej nagrywać. Chyba żebyście chcieli, to mogę ją dla was zacząć nagrywać. Więc to był filmik informacyjny, których nie będzie zbyt dużo. No, zdążyłem to zrobić, nie wiem, krócej niż minutę, więc to by było na tyle. Siema, nara, cześć!